Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Jeżeli to, o czym mówię i odcinek Ci się podoba, zostaw łapkę do góry, subskrybuj kanał, a będę więcej tego typu materiałów nagrywał dla Was widzowie. A dzisiaj porozmawiamy tak naprawdę o bardzo kluczowym narzędziu, a więc o profilaktyce zdrowia psychicznego, profilaktyce w obszarze psychologii i psychiatrii. Dlatego też to odgrywa tak naprawdę kluczową rolę. Dlaczego profilaktyka w sferze zdrowia psychicznego w tym obszarze odgrywa kluczową rolę? Dlatego, że jest fundamentem budowania tak naprawdę zdrowego społeczeństwa, a także zmniejszenia obciążenia systemu, systemu ochrony zdrowia, a także można to rozpatrywać tak naprawdę na wielu poziomach i przedstawię te poziomy, dlaczego profilaktyka zdrowia psychicznego odgrywa tak kluczową rolę po prostu w sferze, w obszarze zdrowia psychicznego. A więc pierwszy punkt to jest przede wszystkim redukcja ryzyka wystąpienia zaburzeń. I to jest bardzo istotny, jak nie najważniejszy punkt, dlaczego profilaktyka jest ważna. Wczesne działania profilaktyczne pomagają zmniejszyć ryzyko wystąpienia zaburzeń psychicznych. Szczególnie u osób, w grupie osób, które no, są w grupie podwyższonego ryzyka, na przykład dzieci z rodzin dysfunkcyjnych. To jest grupa podwyższonego ryzyka. Osoby, które doświadczyły i doświadczają przewlekłego stresu, takiego chronicznego, także w kontekście seniorów, którzy często są osamotnieni, także w grupie nastolatków, którzy są narażeni na różnego rodzaju także ciężkie i trudne doświadczenia, a także ogólnie na doświadczenia traumatyczne, na doświadczenia, gdzie nie posiadamy zasobów, żeby radzić sobie z pewnymi sytuacjami, że stres jest zbyt wysoki i o zbyt wysokim natężeniu. Drugim punktem, dlaczego profilaktyka zdrowia psychicznego jest tak ogromnie i istotnie ważna, jest, stanowi jedno z najważniejszych narzędzi tak naprawdę w kwestii promowania psychoedukacji, a także leczenia zaburzeń i chorób psychicznych. A więc im wcześniejsza interwencja, podjęcie inter-, im wcześniejsze podjęcie interwencji, tym większe, szybsze działanie, a więc skrócenie czasu leczenia.
Tak naprawdę im szybciej specjalista rozpozna, zdiagnozuje zaburzenie psychiczne, a także chorobę psychiczną, tym większa jest skuteczność tej terapii, którą zastosuje i zmniejszone ryzyko przewlekłego przebiegu, a więc takiego przebiegu, które może się rozciągnąć, ponieważ my często też bagatelizujemy, że jakoś samo minie, że takie symptomy, objawy związane właśnie z różnymi dolegliwościami i już na tym etapie często nie zdajemy sobie sprawy, nie zdajemy sobie sprawy, z czym w ogóle mamy do czynienia, ponieważ jeżeli pewne objawy na przykład nie ustaną w przeciągu dwóch tygodni, warto się wtedy zgłosić do specjalisty. Dlatego, że po prostu zwyczajnie jakiś obniżony nastrój może to świadczyć o zaburzeniach depresyjnych na przykład, tak? Chociaż niekoniecznie też obniżony nastrój, bo może i rozdrażnienie, ponieważ też jest depresja maskowana. Niekoniecznie także w kontekście tutaj, że depresja się kojarzy tylko z wyrażaniem smutku, ale także często pod depresją, pod zaburzeniem depresyjnym, pod tą chorobą często kryje się także rozdrażnienie. I są różne rodzaje właśnie depresji, ale to nie na ten odcinek. A depresja maskowana jest wtedy, kiedy wszystko jest na zewnątrz ok i wszyscy inni odbierają, że jest ok, ale w środku nie jest ok. W środku jest po prostu rozpacz, jest załamanie totalne po prostu, tak? I nas roznosi od środka yy, ogromny żal, ogromny smutek, potężnie trudne i ciężkie emocje w środku, których nie okazujemy tak bardzo, dlatego jest to depresja maskowana, która jest ciężka i trudna do wykrycia często, bo nie widzimy na zewnątrz po pacjencie jakichś nawet oznak, które mogłyby wskazywać na to, że ktoś ma depresję, a jednak po prostu tą depresję trzeba zdiagnozować innymi metodami niż tylko obserwacją, tak? Są do tego odpowiednie też tutaj, odpowiednio przeprowadzony wywiad i, i także farmakoterapia później włączona, ale także i testy psychologiczne i zwyczajnie testy, które mogą zweryfikować, że może dojść tutaj właśnie do tego, że ktoś przejawia pewne objawy i symptomy depresji maskowanej. Oczywiście na podstawie także I C D dziesięć, I C D jedenaście, która wejdzie też tutaj do Polski w przyszłości. A niektórzy specjaliści według D S M pięć, czyli zwyczajnie po prostu klasyfikacji zaburzeń, e, amerykańskiej, tak? Diagnozują. W zależności od warsztatu pracy. No w tym kontekście kulturowym, e, czyli w Europie, w Polsce, no jest to kontekst, e, jakby też europejski, w zależności od tego, jaki specjalista z jakiego narzędzia też klasyfikacji zaburzeń i chorób psychicznych korzysta.
Kolejnym punktem jest to, że im wcześniejsza także tutaj reakcja i interwencja, tym właśnie szybciej jesteśmy w stanie dojść do zdrowia. Nie tylko, że skuteczniejsza jest terapia i działania, które podejmiemy, podejmie specjalista, ale także tutaj, że zwyczajnie szybciej wrócimy do zdrowia. W zależności od natężenia objawów. Często właśnie też jest tak, że odpuszczamy, poprawi się. Niekoniecznie. Czasami jest tak, że te objawy się mogą nasilić, może być gorzej i ciężej będzie nam się po prostu uporać, żeby w ogóle nawet iść do specjalisty, więc warto działać po prostu pewnie i warto sięgnąć po pomoc wtedy, kiedy czujemy, że coś nie jest tak, jak powinno być. Ważne w kontekście profilaktyki jest także to, ważne to jest, że jest zmniejszenie stygmatyzacji. Zmniejsza się stygmatyzacja, a więc przyklejanie łatki społecznej, że ktoś, kto idzie po poradę psychologiczną, psychiatryczną, czy idzie do psychoterapeuty, to jest człowiek, który, z którym jest coś nie tak. I wówczas to zniechęca także inne osoby do tego, żeby korzystać z tego typu pomocy, a często może być też za późno, w kontekście takim, że zwyczajnie ktoś na tyle długo czeka, żeby nie udać się do specjalisty, bo ktoś boi się, że ktoś go wyśmieje. To też jest na podstawie lęku, że zwyczajnie czasami może dojść do tragedii po prostu, tak? I nie doczeka się tej pomocy. Bo właśnie to zmniejszenie stygmatyzacji w profilaktyce jest bardzo ważne. Ponieważ jeżeli są jakieś programy społeczne, ludzie o tych zaburzeniach, o chorobach mówią jawnie, nie tylko w przestrzeni medialnej, ale także i wśród znajomych, i także i w rodzinie, i na różnych płaszczyznach, nawet aktorzy, że aktorzy mogą zapaść tak naprawdę na różną, różne zaburzenia i, i choroby, że to nie jest też takie coś, że nawet specjaliści mogą zachorować. To jest ludzkie po prostu. Tak jak ktoś choruje na przeziębienie, tak samo można po prostu zachorować psychicznie. Bardzo nagle i, i bardzo tak naprawdę tutaj to się dzieje bardzo szybko często, tak? Profilaktyka ma ogromne korzyści także w kolejnym punkcie dla społeczeństwa i dla jednostki, tak? Jakie korzyści ma dla jednostki profilaktyka? Przede wszystkim są to poprawa jakości życia, no bo można jakby żyć z zaburzeniami, tak? Czy nawet z chorobami psychicznymi. Natomiast jaka jest jakość tego życia? I zawsze będę to powtarzał, że można po prostu tak żyć i funkcjonować, ale te objawy się mogą nasilić, czyli sobie w pewnym momencie nie poradzimy.
z tymi objawami i w pewnym momencie także inni nie będą mogli nas znieść w środowisku, społeczeństwie. A jeszcze inna sprawa to jest cierpienie wewnętrzne. Sami ogromnie cierpimy, a nie warto się męczyć, bo warto po prostu iść do specjalisty i tam rozwiązać tego typu tematy, tak? Udać się po pomoc, po wsparcie. Więc jeśli chodzi o jednostkę, to także jest lepsze funkcjonowanie takiej jednostki na różnych płaszczyznach. I w pracy, i w szkole, i w relacjach międzyludzkich, i także w kontekście związku partnerskiego, jakiegokolwiek związku, tak, jakiejkolwiek interakcji. Dla społeczeństwa przede wszystkim to są mniejsze koszty opieki zdrowotnej. Trzeba to też podkreślić i uwzględnić. Także wyższy poziom produktywności, zmniejszenie liczby zwolnień lekarskich, a także hospitalizacji, interwencji psychiatrycznych. Bo im szybciej po prostu też tutaj społecznie będzie tutaj to normowane, tym więcej ludzi się też uda po tą pomoc, a więc szybciej ją uzyska i szybciej będzie się zgłaszać, więc ten system nie będzie przesilony i przeciążony tak bardzo, tak? Jeżeli by patrzeć w kontekście, że do ostatniej chwili czekasz i na ostatnią chwilę, tak jak to też jest typowo polskie, zakupy na ostatnią chwilę, na Boże Narodzenie i wtedy jest boom, tak? I to jest ryzyko tego, że nie otrzymacie pomocy po prostu też na czas, w tym znaczeniu, że nie będzie jakiegoś specjalisty na N F Z, bo będą wszystkie miejsca zajęte. I tak, jeśli chodzi o kwestię N F Z-u, to po prostu długo się czeka na specjalistę, więc warto pomyśleć o swoim życiu i zdrowiu psychicznym szybciej, o tym stanie, tak? A nie jeżeli na ostatnią chwilę. Jeżeli się pojawiają pierwsze symptomy jakieś niepokojące, to warto po prostu to omówić ze specjalistą, zgłosić się na wizytę. To po prostu jest odpowiedzialne i mądre podejście. Bo ci, którzy czekają do ostatniej chwili, może okazać się tak, że na przykład rzucają się pod pociąg, tak? Bo nie potrafią już wytrzymać tego bólu, tak? I oni to uznają jako, że to jest sposób radzenia sobie po prostu z tym bólem, cierpieniem. To nie jest wyjście. Wyjściem jest to, że jeżeli pojawiają się pierwsze jakieś symptomy, które mogą świadczyć o zaburzeniu i chorobie psychicznej, udajesz się do specjalisty. To nie jest koniec świata. Życie się nie kończy jakby. To, że ktoś choruje, to jest zupełnie ludzkie i normalne, po prostu, że ktoś choruje. Nie wstydźmy się tego.
Łatwo to powiedzieć, tak? Jeżeli kogoś czegoś tego to nie dotyczy. Natomiast, moi drodzy, coraz więcej osób choruje. Czy to zwyczajnie na choroby cywilizacyjne, czy na choroby takie, czy na inne. Po prostu najważniejsze, żeby społecznie to nie było coś wstydliwego. Bo to nie jest nic wstydliwego. Jeżeli złamiesz nogę, idziesz do ortopedy, tak? Jeżeli coś się wydarzy takiego, co ma związek z problemami sercowymi, idziesz do kardiologa. Natomiast jeżeli pojawiają się problemy psychologiczne, psychiczne, idziesz do specjalisty z zakresu zdrowia psychicznego. I tu nie ma nic dziwnego w tym. Ale no niestety, tak to zostało stygmatyzowane kiedyś. Całe szczęście wychodzimy z tego, ale taka łatka została przyklejona, że jest ten właśnie taki wstyd społeczny, lęk społeczny związany z tym, że ktoś nas ośmieszy, że ktoś będzie wytykał palcami. Całe szczęście ta świadomość się zmienia i bardzo dobrze, że się zmienia. Ponieważ każda przypadłość to jest bieda tego człowieka i nie powinna być wyśmiewana. Każda choroba to jest ogromne cierpienie, niesie za sobą ogromne cierpienie, ogromny ból, ogromne koszty. Nie tylko finansowe, ale emocjonalne, psychiczne. Nie powinno się w żadnym wypadku absolutnie wytykać palcami takich osób. Raczej powinno się im bra- bić brawo, że udają się po pomoc, wspierać ich w tym, że nawet jeżeli ktoś się waha, to jesteś przy nim i nawet zarekomendujesz, a może zgłoś się do specjalisty. Poszukać razem tego specjalisty w najbliższym otoczeniu, tak? Jaki to by był specjalista, tak? Udać się po prostu do kogokolwiek, kto, kto zajmuje się zdrowiem psychicznym, z zakresu zdrowia psychicznego, a później właściwy specjalista przekieruje kogoś do właściwego jeszcze innego specjalisty, ale warto jest właśnie ten wstęp wykonać, tak? Nie obawiaj się, nie, nie miej takich projekcji w głowie, że zwyczajnie to jest koniec świata. Nie. Każdy może zaniemóc. Właśnie ci ludzie, którzy często chorują na depresję na przykład, to są ci ludzie, którzy zbyt długo byli silni. I bardzo dużo rzeczy znieśli, ale w pewnym momencie po prostu ten ból był tak ogromny, że zwyczajnie nie poradzili sobie. Ale także oczywiście to może się wiązać z tym, że Coś w pewnym etapie życia kogoś przytłoczyło zbyt bardzo, z wielu stron i ktoś po prostu tego nie uniósł. I to jest zbyt, to jest po prostu ludzkie. To nie jest jakieś wynaturzenie, to jest ludzkie. To jest właśnie odpowiedzialne postępowanie, wtedy iść do specjalisty. No i jakie są poziomy tej profilaktyki zdrowia psychicznego, które warto wskazać, które warto tu omówić? Są trzy takie poziomy. Pierwsza to jest profilaktyka uniwersalna. Profilaktyka uniwersalna dotyczy tego, że działania są skierowane do całej populacji, czyli do Polski. Tak, na przykład do obywateli Polski w różnych programach profilaktycznych, a więc to są wszelkiego rodzaju kampanie społeczne, profilaktyczne o zdrowiu psychicznym, programy właśnie w szkołach, psychoedukacja na różnych szczeblach, czy w pracy nawet, czy w szkołach, czy gdziekolwiek na innym gruncie. Szczególnie zaniedbana jest profilaktyka, jeśli chodzi o funkcjonowanie seksualne i psychiczne mężczyzn w okresie wczesnej dorosłości. O tym oczywiście miałem i pisałem pracę magisterską z psychologii właśnie. I tutaj jakby ta profilaktyka, te działania profilaktyczne, diagnostyczne, no zwyczajnie także kampanie takie państwowe, na tym szczeblu państwowym, no niestety tutaj to kuleje i to nie jest zagospodarowane, co warto oczywiście wskazać. A jeśli chodzi o kwestię także wniosków z pracy magisterskiej mojej i jeśli chodzi o moją pracę magisterską, to być może stworzę odcinek dotyczący tej pracy magisterskiej i tam omówię pewne szczegóły dotyczące tej pracy. Kolejnym poziomem, czyli tym kolejnym etapem profilaktyki tego poziomu rodzaju, to jest profilaktyka selektywna. Profilaktyką selektywną nazywamy tą profilaktykę, która jest skierowana do grup ryzyka. A więc wspieranie dzieci z rodzin z problemem alkoholowym na przykład. Podejmowanie na przykład tutaj działań profilaktycznych dla grupy o podwyższonym ryzyku. Nawet ryzyku tutaj związanym właśnie z wylogowaniem się ze świata, tak? I ta profilaktyka jest skierowana do takich osób, które no, są w tej grupie ryzyka. Czyli istnieje bardzo spore doś- jakieś doświadczenie takie traumatyczne i takie, które może powodować tak ogromne cierpienie psychiczne, emocjonalne, że człowiek zwyczajnie ma nawet plany, ale ja mówię tutaj nawet o skłonnościach po prostu związanych z samobójstwem, tak?
I do tych osób także ten drugi poziom, że ta profilaktyka selektywna jest skierowana. Trzeci poziom to jest profilaktyka wskazująca. I ona obejmuje osoby z pierwszymi objawami lub wysokimi, yy, wysokim stopniem ryzyka, gdzie to ryzyko już jest dosyć istotnie wysokie. I to są wszelkiego rodzaju programy właśnie wczesnego wykrywania depresji, psychoz, także wykrywania także zaburzeń lękowych. Bardzo ważne jest to, że nauka psychologia i nauka psychiatria, więc też medycyna, współpracują ze sobą. W psychologii wnosi się metody pracy nad rozwojem umiejętności społecznych na przykład w tej profilaktyce, emocjonalnych także. Są to programy edukacyjne od najmłodszych lat, czyli od przedszkola, szkoły, po także dorosłych ludzi, tak? Warsztaty odporności psychicznej, warsztaty rozwoju umiejętności społecznych na przykład, T U S, tak? To są wszelkiego rodzaju warsztaty i szkolenia, które mają usprawnić jednostce życie w społeczeństwie, takie, które wspiera tą jednostkę, wspiera jej zdrowie psychiczne i pomaga po prostu także uporać się z różnymi problemami i także tutaj trudnościami. A także jeśli chodzi o współpracę tutaj psychiatrii, która skupia się przede wszystkim na monitorowaniu zdrowia psychicznego, populacji, farmakoterapii przede wszystkim, tak? Czyli leczeniu lekami. Przede wszystkim w chorobach afektywnych, ale także i zapobieganiu nawrotom i hospitalizacji. A więc to jest też kwestia tego, jak szybko się zgłosimy do specjalisty, w zależności od tego, jaka będzie diagnoza, jakie będzie rozpoznanie także, tak? I wówczas będą podjęte inne kroki. W gwoli podsumowania, podsumowując ten odcinek, moi drodzy, jeśli chodzi o profilaktykę zdrowia psychicznego. Profilaktyka i prewencja to są najważniejsze tak naprawdę narzędzia ochrony zdrowia psychicznego. Umożliwiają zmniejszenie skali, nasilenia też problemów psychicznych w społeczeństwie. Pozwalają na podjęcie szybszych interwencji psychologicznych, psychiatrycznych. Jeśli są przypadki na przykład ostre, no to już jest kwestia już podbramkowa. Natomiast ja mówię o profilaktyce, a więc jeżeli te problemy nie są jeszcze tak nasilone, te trudności, zaburzenia choroby nie mają takich nasilonych objawów.
I skutkiem tego jest poprawa jakości życia obywateli, jakości życia społecznego, jakości życia jednostek. Inwestowanie po prostu w te działania profilaktyczne powoduje przede wszystkim długofalowe i pozytywne efekty dla społeczeństwa, dla jednostki. Dlatego tak bardzo ważne i tak bardzo kluczowe jest to, żeby podejmować właśnie także tutaj działania profilaktyczne. Specjaliści, rząd, Ministerstwo Zdrowia w różnych programach, pod Ministerstwem Zdrowia w różnych programach, N F Z, także w kwestii specjalistów, którzy prowadzą różne działalności gabinetowe, prowadzą różne social media, nagrywają, tak jak ja na przykład tutaj nagrywam vlogi, aby propagować profilaktykę. Bo nie tylko w kontekście zdrowia psychicznego i chorób psychicznych i, i zaburzeń psychicznych ta profilaktyka jest istotna, ale także w kontekście wszystkich chorób. Im szybciej wykryta choroba, im szybciej wykryta dysfunkcja, zaburzenie, tym szybciej tą pomoc się uzyska, a jeżeli szybciej uzyskamy pomoc, tym szybciej dojdziemy do zdrowia. I jest, są lepsze rokowania wtedy, tak? Jest większa szansa, że człowiek dojdzie do zdrowia. Moi drodzy, jeżeli materiał się Wam podobał, zostawcie łapkę do góry, subskrybujcie kanał. Będzie więcej tego typu materiałów. Wyraźcie swoje zdanie w sekcji komentarzy na dole. Bardzo jestem ciekawy, co o tym myślicie. I moi drodzy, życzę Wam wszystkiego dobrego jak zawsze. Miejcie się jak najlepiej. Trzymajcie się. Cześć.